Przywieźli nowe amortyzatory. Koszt amortyzatorów to 240 zł plus poduszki 145. Stary jest wylany, zużyty, a nowy jest po prostu nowy. Grzybki zostają stare. Tak oto skręcony amortyzator wjedzie do auta. No i dobra. Amortyzatory założone, samochód w dół. Zobaczę, co da się zrobić z tym lakierem. Lakier jest w opłakanym stanie, no ale spróbuję coś z nim zrobić. Podjadę na myjnię, umyję samochód, przyjadę i spróbuję go mocno spolerować.
Koszt myjni to 20 zł, ale to dopiero wstęp do polerowania.
No i dobra, samochód jest czysty. Muszę jeszcze zamówić napis Golf, który jest stary, uszkodzony. Nie sądzę, że będzie drogi, ale będzie na pewno lepiej wyglądał. Na mokrym aucie nic nie widać. Muszę go przesuszyć, jadąc do warsztatu i dopiero wtedy będzie wszystko widać. Zajadę, pojadę do sklepu, kupię pastę polerską, gąbkę do polerki na ostre cięcie i biorę się za robotę.